Siema, dzisiaj tak jak zapowiadałem, dzisiaj nagrywam Fortnite'a. Kilka rundek sobie dzisiaj zagramy i no i będzie koniec odcinka, no <laughs> będzie bardzo śmiesznie. Mam nadzieję, że będzie wam fajnie, zachęcam do suba i lajka i miłego oglądania. Siema, już jesteśmy w Fortnite, więc możemy zaczynać naszą grę. Czekaj, tylko sobie trochę przyciszę. No dobra, będzie git. Dobra, lecimy. Jestem ciekaw, co tu się dzieje. Ja długo nie grałem w Fortnite'a, więc będzie ciekawo. Chociaż tam 2 dni temu chyba zainstalowałem, więc coś tam umiem. Moje najwyższe miejsce to było trzecie, więc trochę beka, tak powiem. Ech, jesteśmy. Dobra, lecimy. Joj, nigdy mi się nie trafiła taka rzadka pompa, nie? Leży? Dawaj tą młotkę. Teraz. Dobra, mamy. Dobra. Lecimy. Nie wiem, gdzie się zespawnować. Będziemy lecieć koło tej rezydencji busa, to tam się pewnie zrespimy. Nie wiem, po co ja tam w ogóle dam ping, ale dobra. O kurde, nie podziękowałem kierowcy busa, ale jestem mądry. O Jezu, jestem ugotowany, proszę Państwa. Jestem tak mocno ugotowany, nie? Bo nie mam... Jednak nie jestem, bo mam broń. Kurde, bo tam ktoś jest. Jeszcze mam kolejną pompę. Czekaj, muszę wziąć. O. Mam nadzieję, że nikt jej nie zostanie, nie? Ale fart. To był ultra fart. Ty... Naprawdę nie wiem, jak ja przetrwałem to. Przydałaby się apteczka. Tak na serio.
Gdzie jest? Give me apteczka, please. Ja. <clears throat> Ech, dobra, idzie. Dobra, lecimy. Tutaj jest jakaś skrzynka. O, dobra. To na przyszłości. A dobra, bo to leczy też. Dobra, fajnie. Dobra, czekaj, bo trzeba <laughs> trochę porządek zrobić w moim ekwipunku rozwalonym. Kompletnie. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Powiem tak szczerze. O. Dobra, kolejne. Dobra. Lecimy dalej. Kolejna skrzyneczka. Dobra, bo to... O Jezu! Co ja zrobiłem? <laughs> Co ja zrobiłem? <clears throat> Yo! Co tu się stało w ogóle? What the heck? <laughs> Jezu. Ja jestem mądry. Dobra. Mam nawet dobre uzbrojenie, tak szczerze, ale tu zostanę jeszcze do skrzyneczki. Dobra. Jakieś tam lapsy mam. Mam nadzieję, że w ogóle to dobrze wymawiam lapsy. Żeby nie załamać. Żeby moich widzów nie załamać, ale dobra, lecimy dalej. Tutaj. Jezus Maria, ile do tego ammo mam. Ej, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git, mam dużo ammo, mam dużo ammo, nie jest źle. Tutaj lecimy stąd, bo tak szczerze dalej mi się nie chce. Kolejna mikstura. Czy mi się opłaca mieć to? Nie. Bo ja w ogóle granatów nie używam, tak będę szczerym. Czemu ja nie mogę w niego trafić? Jestem jakiś... O Jezu, ale było blisko. Leczy.
Ile? Dwa killsy, dobra. W sensie fragi. Nie. Oj, było blisko. Oj, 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 było bardzo blisko. Będąc ultra szczerym. A nie, ja sobie to potem, ja sobie to zmienię. O właśnie, zmienię na apteczkę. Jak macie jakieś porady albo <laughs> sugestie, co mógłbym zmienić w swoim stylu gry, to zachęcam do komentowania. <laughs> Tylko nie w stylu <laughs> Piwo spróbuję grać w Fortnite, tylko w lepszej, tak będę szczerym. Dobra, ale lecimy dalej. Ale myślę, że jest dobrze na razie. A ja nie mam żadnej broni specjalnej. Zaraz mi pewnie ktoś z... Ej, yo! O, nauczyłem się emotki robić. <laughs> Dobra. Uciekam stąd. <laughs> Trochę... Dobra, do placu miejskiego w Springfield lecimy. Dobra. Lu, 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 lu. Przepraszam, że tak śpiewam, nudzi mi się strasznie. Dobra. Co ci mogę powiedzieć? No, dzisiaj postaram się nagrać jeszcze drugi odcinek, ale nie wiadomo, czy się uda, bo ja w ogóle, ciekawostka, ja już miałem ten odcinek nagrany, tylko że po prostu odwaliłem, że po prostu nie chciało mi się w ogóle zaploadować. W sensie zuploadował mi się cały, tylko mi się nie przetworzył ten filmik i strasznie się wkurzyłem. No i postanowiłem teraz nagrać nowy, ale nie wiadomo, czy oba będą pewnie pod względem stylu te same, nie? To mi się też wydaje, że to jest tak będzie. Nie wiem, czy mój tam jest coś, ale ja idę tam. Da się to niszczyć? A nie. A to się. Czy to zjechać? Nie no, fajnie, fajnie. Niestety za 6 dni, czyli 6 dni do drugiej aktualizacji, <laughs> którą będę pobierać 2 godziny. Tylko widzę.
Ale dał. O Jezu. Ładnie. Ale dał. <laughs> Trochę się przestraszyłem, będąc szczerym. Takiego widzę. O Boże. Ale ładną pompę zostawiłem. Lubię teraz. Teraz bardziej polubiłem strzelbę strażnika, bo wcześniej lubiłem sobie strzelbę strażnika, bo po prostu kolejny, który mnie zabije. Ale mam aima niesamowitego. Nie klipujcie tego, bo się załamię psychicznie, jak ktoś będzie widział mój gameplay. Dobra. No, czy ty potrafisz się za krzakiem schować? Proszę cię. Polak. Dobra. Tego chcę zwrócić, bo to mi nie jest potrzebne. A tego właśnie jak najwięcej chcę, dobra. Jest git, jest git, jest git. Jestem ciekaw jeszcze, w jakie gry grać. Do rozważania mam Supermarket Simulator i Supermarket Simulator i jeszcze inne gry, które mam. A właśnie, bo ja nie jestem uleczony, Jezu, a jestem mądry. Zapomniałem. Nie miałem się czym innym uleczyć, więc dlatego tylko zrobię się medkitem. Ale dobra, jest git, jest git. To nie ma apteczki? A nie, wydawało mi się. A właśnie, bo jest fontanna. Let's go. Jest git, jest git. Tam jest, dobra, tam są te donaty, ale myślę, że mogę się z kimś spotkać tam. Co ja tu spokojnie niszczyć jedzonko? Może nic się nie stanie? <laughs> Może się nic nie stanie. Czy ty potrafisz przeładować? Proszę cię, zmiłuj się, zmiłuj się nad nami. Uuu! Gdzie on strzela do mnie tym?
No czy ty potrafisz przeładować? Proszę cię. No niemożliwe! Nie, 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 nie. Leży? Boże, co ja odwalam dzisiaj. To jest niemożliwe. Jezus. <laughs> Co ja robię, co ja robię, co ja robię? Ej, co? Albo... Aha. Aha. Okej. Okej, okej, okej. Ciekawe, ile mam nagrywania. 13 minut, Jezus Maria, piękna runda. I 13 minut zajęło. Ja <laughs> nie wiem nawet, jak zginąłem, nie? Zresztą mnie zaatakowali tak przez dziwkę, ale jest git, jest git, jest git. Ja tak wybucham w powietrze i ja takie... Czy nie ma... Co się dzieje? Co się dzieje? No i się stało to, że zginąłem. No unlucky, tak szczerze. Będąc takim mega szczerym. Dobra, idziemy. Idziemy robić dominację kilofem. Co tu robi Moe? Dobra, ja robię emotki profesjonalne. To jest OG emotka. Rok temu ją dostałem, nie? Co to nie serio? Nie, dobra, to jest okropne akurat. Dominacja. I hedzik. Ale idealny. Ah. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, tutaj. Przecież tutaj strasznie dużo osób będzie lądowało. Jestem taki ugotowany obecnie. Jesteś niestety martwy. Przepraszam cię, towarzyszu. Ej, nawet mam uzbrojenie. Idziemy skrzynki lutować.
Lecz się, lecz się, lecz się, szybko lecz się. Dajcie mi leczenie, proszę was. Teraz do 75. No i git. Już nie jest aż tak git, jakbym się mógł spodziewać, ale jest. I nie wiem, jak ja mu dałem tyle hitów mi zadać. To ja sobie będę to używać, tak szczerze. Pierwsze to. To? A! Aha. A ja pompy potrzebuję przecież. Co się stało z moją pompą? Halo, halo, halo. Helmet. Co się stało? OMG, jestem ugotowany. Krusty burger. O, to mogę wziąć akurat. Super. Kolejny? Co ja to? O. Kocham. Ja w ogóle wcześniej nie używałem tych fontan, tak szczerze, i teraz mega się przydają. Tak. Teraz by się przydała no ta pompa. To nie ma w ogóle. Może ja chcę. Dobra, dzisiaj... Albo nie. Jestem bardzo łysy. Co to za? The Candles.
Tak to się da budować, ja nie wiedziałam. Też mogę się domyślić. Jestem ciekaw, skąd w ogóle wszyscy mają te fajne bronie. Może się domyślę kiedyś, albo ktoś mi napisze. To jest niemożliwe, no. To jest jakiś żart. Naprawdę. Do czego to jest amunicja? A, dobra. Reunion. Dobra, chyba stąd lecę. O kurde. Ale zrobiłem trochę śmiesznie. Czy profesjonalne budowy były? Widać, że zlecone specjalnie na tą okazję. O Jezu. Nie no, mojego profesjonalnego slajda nie dokończyłem, ale unlucky. O. A bo ja potrzebuję je zebrać. <laughs> No to unlucky. Lisa unlucky jest akurat dzisiaj, bo <laughs> przyjąłem to zadanie kompletnie nie wiedząc, o co w nim chodzi. Brawo ja. Dobra. Może zdążę. Ostatnie? A tam. To może zdążę. Może strefa tam jest. A. Dobra, no. Okej, dostałem. Dziękuję. Muszę stąd uciekać teraz. O, bo jeszcze się teraz... Przyda się jakieś leczenie. Dobra, dostałem to. Czy to jest dobre? Chyba tak, bo mnie bardzo dużo razy zabito z tym, więc... I tak wolę pompę. Ale mogę w sumie nie trafić epic pompy. A. Chciałem się bandażami leczyć, ale zapomniałem, że to 70... O Jezu! Ja muszę uciekać. To szybko nawet. Tak trochę unlucky. Co? Od kiedy się tak da? Kiedy się tak da? Kiedy się da tak? Już sam nie wiem.
To jest git, jest git, jest git. Będziemy mieli, nie wiem gdzie. <sighs> Podobno po Fortnite słyszałem, ja tak słyszałem, że ma być inny kształt strefy. Tak słyszałem podobno, ale chyba tak nie jest, tak mi się wydaje. W sensie, Boże, jest tak. Tak będzie, mi się wydaje. O, aha, muszę jeszcze raz. O, co to jest? Jeszcze radio? A nie, bo to jest jedzenie spadające, a to mi się nie chce. O, do wody! O. <laughs> To nie jestem Jezu. Jezu. Jezu, co ja odwaliłem. Jezu. Boże. Dobra, chyba... Dobra, jeszcze coś tam... Może jest jakiś tryb fajny, bo nie chcę kończyć tym tylko dwoma rundami. Jako Battle Royale, no bardzo mnie interesuje przecież. Poppy Playtime, Mega Mall, co tu się dzieje? Dobra, jeszcze coś tam poćwiczymy, bo ja w to kiedyś grałem. Trade. Trade. Co? A no jest. Mechanics Training, dobra. Lecimy. Ech, a właśnie, bo ja muszę... Dobra, nie będę nie odbierać nagród. Trzeba... O, fajne nagrody mam. Ej, nie gadaj, że ja mam skina do broni, nie. Aha, unlucky. Dobra. Mogę to w ogóle odebrać? Mogę je wszystkie odebrać? O, odbierz.
O, aha. Szczerze nie wiem, co mogę. Editów nie umiem. Ej, aima by się przydało. Bo i tak budować, skoro budować nie umiem, to by się przydało to. Już nie może być za długi ten film, ile on trwa już. A dobra. Coś tam się potrenuje aima i w sumie możemy kończyć. Dobra. Kom. No, aim trzeba. Level. <gasps> O Boże! To nie jest pompa. To była pompa. O Boże. O Boże, ja to nazywałem pompą. Tą strzelbę tak. O Jezu. Ja zostanę chyba zhejtowany przez cały świat. Ja myślałem, że to jest pompa, a to jest pompa. Ajajaj. Unlucky. I to jak? Ja nie wiedziałem, jestem mądry taki, przepraszam. I'm dual. Dobra. Dobra, dajmy na medium. Dobra, bo ja muszę. Dobra. Traki nie. Jezu. Kurde, ciężkie to.
Dobra. Myślę, że mało podtrenowałem aima, ale myślę, że to jest już koniec. Myślę, mogę się z wami już pożegnać, więc chodźmy dalej do OBS-a. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że bardzo się dobrze bawiliście. Zachęcam do suba i lajka, tak jak na początku. No, miłego. No, dziękuję, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że ta śmierć ze ślizgu była śmieszna. Ogólnie, że materiał wam się podobał. No i do zobaczenia przy następnym materiale.